Czy ty to widzisz? A wy zobaczcie. Co to znaczy? Co to znaczy? Ruszył.
Przecież to nie działało, wiesz o tym od początku.
Ruszył, kurde, na ręcznym. Ja już wiem, co go tak żyłowało trochę.
Nie.
Nie jedzie dwójka, dwójka, no.
Nie.
Duży w maluchu.
Szybko ci przetrę.
Ja wspominałem, że jestem życiowym hedonistą trochę.
No tak.
Nie myślę teraz o tym, wiesz, mam sześcioletnią córeczkę, ona jest dla mnie najważniejsza i tak naprawdę wszystko to, co robię, gdzieś tam będę sobie powoli układał w jej kierunku, tak, żeby ona miała lepiej trochę na starcie niż miałem ja. Ja od 13 roku życia pracuję sam na siebie, tak, żeby trochę odciążyć rodziców, którzy bardzo ciężko pracowali. Nas była czwórka w domu.
Hej, Filip, to nie ten. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami. Duży w maluchu.
Gotowi na Motoshow w Krakowie? W odcinku z Emilem, łowcą fotoradaru, sprawdziliśmy, jak na to wydarzenie szykują się przedstawiciele czołowych marek samochodowych. Szukaliśmy z nimi odpowiednika Fiata 126p. A dziś sprawdzimy, jak na to wydarzenie szykują się specjaliści od autodetailingu i car wrappingu z firmy Automotive, uczestnika Motoshow 2016 w Krakowie. A także odpicujemy mojego malucha. Skoro mój maluch jest już w bezpiecznych rękach, to pokażę Wam, czym Motoshow 2016 w Krakowie przyciąga tysiące fanów. Od roku, w którym wyprodukowali mojego maluszka, motoryzacja bardzo się zmieniła. Ale silnik umieszczony z tyłu i napęd na tylnią oś to nadal domena super samochodów. Co ciekawe, organizatorzy Motoshow w Krakowie szykują premierę pierwszego super samochodu o napędzie wodorowym. Nie może Was zabraknąć 21 i 22 maja w Expo Kraków.
Samochód osobowy, rok produkcji 1995. Masa samochodu 920 kg. Pojemność 652 cm3. Zarejestrowany na KN 29681. Panie i panowie, Maluch! W ogóle nie czuję tej dwójki, jeżeli ci mogę powiedzieć.
Naprawdę?
No.
Poczekaj. Nie no, dwójka chodzi. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Sprzęgło, no i dwójeczka.
Sprzęgło jest, spokojnie.
Idealnie. Ja ci tu jeszcze szybkę z boczku przetrę, bo ci coś...
Słuchaj, to niech oni na nas uważają.
Przed wywiadem zdradziłeś mi, że papierosy palisz tylko do wódki, ale rozumiem, że wódka była, skoro mi tak maluch paruje, co?
Chyba ty. Ja nie, wczoraj na sparingi. Nie, zdarza się, wiesz, ja nie jestem, ja jestem troszeczkę też życiowym hedonistą, więc może bardziej niż papierosy wolę cygaro do dobrej whisky. Ale to też musi być raz, że dobre whisky, dwa, że fajny klimat, fajni ludzie. Ja śmieję się tak, że chciałbym bardzo zostać menelem, ale nie mam na to czasu, bo jestem dosyć mocno zapracowanym człowiekiem i w większości jestem w trasie.
I nie bardzo jest okazja, aby do tej whisky czy wódki sobie usiąść, ale lubię, no, nie ukrywam, no.
Zdarza ci się czasami jakieś cygaro wypalić, czy tam whisky w butle wypić z jakimś piłkarzem Legii?
Zdarzało się, ale to po sezonie, po sezonie.
Okej. Po sezonie.
Nie, trzeba przyznać naprawdę czasy tej Legii z 95 roku Ligi Mistrzów, gdzie po każdym treningu każdy tam chodzi na wódkę, wyszło ili. Dla mnie to wtedy oczywiście teraz ja mogę czytać z książek, bo to absolutnie nie moje czasy, nie miałem prawa ich znać i tym bardziej chodzić z nimi, bo byłem nieletni.
Oj, różnie to bywa.
<laughs>
A w tym świadku w szczególności.
Ale teraz jest naprawdę bardzo mocna profesjonalizacja sportu i ciężko namówić chłopaków na to, żeby gdzieś tam w sezonie wyskoczyć gdziekolwiek. No mam kilku piłkarzy jako moich kolegów, więc...
Namówić, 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 to znaczy, że ty czasami im proponujesz, że ty słuchaj, macie kolejkę wolną kadra i nie pojechałeś na kadrę, wódeczkę mam.
<laughs> Dokładnie, teraz jest przerwa na kadrę, ale mimo wszystko nie, no mimo wszystko.
Czyli musisz sam pić.
Stary, znaczy, nie, to mówię, no nie,
Nie no dobra, bo zaraz wyjdzie, że jesteś naprawdę nałogowym alkoholikiem po tej rozmowie.
nie, no nie jestem, no, z racji tego, że nie mam czasu za bardzo też, no. Lubię sobie czasami na przykład po ciężkim dniu wrócić, popracowałem solidnie, poprowadziłem imprezę, zrobiłem jakiś mocny trening, dużo się wydarzyło, wracam 23:30, 24 czasami do domu i lubię sobie nalać szklankę dobrego whisky.
No jasne.
Teraz jestem na etapie Taliskiera, bardzo fajny taki szkocki single malcik. Złapię sobie parę drinków i idę spać, no i, znaczy parę łyków i idę spać, ale jakoś bym szczególnie nie dramatyzował.
Juras, czy ty to widzisz? A wy zobaczcie. Co to znaczy? Co to znaczy? Ruszył.
Przecież to nie działało, wiesz o tym od początku.
Ruszył, kurde, na ręcznym. Ja już wiem, co go tak żyłowało trochę.
Nie.
Nie jedzie, dwójka, dwójka, no.
Nie, nie czuć było w ogóle. On nawet nie jest na ręcznym, to jest pomówienie.
No dobrze, w porządku. A co, tak jesteś pewien, że ta stówka, stary, przy takiej nawierzchni jest dobrym rozwiązaniem?
A to, że 4T, dobra, spokojnie.
To ma 4 biegi.
No ja niestety, wiesz, jestem też motocykli, nie, ja jestem manual też.
W automacie rozumiem, co? Okej.
No, nie, ja... Jedyny przepis, który łamię, przyznaję się uczciwie, to jest prędkość. Nie jestem idiotą za kierownicą, gdzieś tam nie determinuję, nie robię takich sytuacji, które mogą być jakkolwiek niebezpieczne. Też ja na co dzień jeżdżę motocyklem, więc też muszę uważać nie tylko na siebie, ale też trochę pomyśleć za innych kierowców, więc staram się, jak już prowadzę, czy samochód, czy motocykl, no to bez szaleństw. No prędkość tak, przyznaję się, jeżeli jestem w ogóle zatrzymywany, to jestem zatrzymywany za prędkość.
Okej, nigdy w życiu nie miałem okazji jechać ani motorynką, ani motorem, ani skuterem, niczym w tym stylu.
Tego.
Ale podejrzewam, że jazda, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jest na podobnym poziomie jak w maluchu, nie?
Nie, no wiesz, ja...
Strefy zgliotu nie masz, lecisz w ścianę praktycznie od razu, nie?
<laughs> Nie no, zgadza się, zgadza się. Nie no, inne całkowicie przeżycie, no.
Nie wiem, no wydaje mi się, że jakby ktoś raz siądzie na motocykl, przejedzie się, poczuje wolność, otwartą przestrzeń. Chciałem powiedzieć wiatr we włosach, ale po pierwsze nie mam włosów, po drugie mam kask, tak?
Jak masz kask?
To jest taka frajda, takie uczucie, którego naprawdę żaden samochód nie jest w stanie zastąpić i ja staram się wyciągać motocykl, jak już pierwsze śniegi zajdą i chowam go, jak zaczyna pierwszy śnieg padać. Mega frajda.
Miałeś kiedyś jakiś wypadek?
Nie wiem, leżałem, ale na razie tak bez tfu, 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 oczywiście, nie groźnie, no. Ja śmieję się, że na motocyklu mam 7 żyć, mniej więcej 3 mi zostały już. Także jeszcze trzeba uważać, no.
No co to była za sytuacja?
Zazwyczaj są to wymuszenia pierwszeństwa przez kierowców, raz zmiana, czego nienawidzę i będę naprawdę, jakbym mógł, to bym zatrzymał się i kogoś wytargał bardzo mocno za ucho. Jazda bez kierunkowskazu, zmiany pasów, skręty, takie rzeczy.
No ale jak ty tam, nie wiem, 400 na godzinę jedziesz tym lewym pasem, no to jak cię gość ma zobaczyć, no jak...
Nie no nie, no ja też jestem z tych kierowców motocykla, którzy no zdają sobie z tego sprawę, no nie będę jechał Warszawą 200 na godzinę, czy tutaj mostem na przykład mam prostą, no bo wiem, że sam narażam się, no ciężko jest zauważyć motocykl i wyliczyć prędkość tym bardziej małego przedmiotu, który się zbliża.
Okej.
Ale notorycznie jestem spychany zazwyczaj przez kobiety, mimo wszystko naprawdę. Jadę sobie swoim pasem, bez kierunku, bez niczego, dogniatany do barierki. Naprawdę moja wściekłość jest wtedy ogromna. No także tu apel do wszystkich, używajcie tych cholernych kierunkowskazów, jak nie, to będę miał okazję, to wam je powyrywam.
Gdzie są kierunkowskazy w maluchu?
Proszę cię.
Fantastycznie, dał radę, jest, dał radę, fantastycznie.
<laughs> W ogóle nie mam tego lusterka, ale w ogóle się nie przejmuj, jakbyś mógł troszeczkę...
Powiedz... Aha, no to wiesz, no...
Ty, w ogóle to jest świetne, że ja mogę ręką sięgnąć i poprawić sobie lusterko. Kapitalne.
No tak, bardzo ten maluch też zbliża, bo siedzimy bark w bark, kolana mi przed chwileczką dotknąłeś, ale nie mam z tym żadnych problemów. Zastanawiam się jeszcze nad jedną kwestią. Jak wygląda życie zawodowego sportowca po skończonej karierze? W twoim przypadku aktywnie, prawda? Jest Legia i co jeszcze?
Bardzo, bardzo.
Komentatorka, imprezy.
Prawda jest taka, że ja pracuję 365 dni w roku, jestem pracoholikiem, dawno przestałem się oszukiwać. No jestem komentatorem sportowym tak naprawdę, jakbym miał zliczyć wszystkie zajęcia, które robię aktualnie, to tak naprawdę najmniej, mimo że najbardziej kojarzony jestem z głosu, który komentuje galę sportu walki w Polsce. Ale więcej prowadzę imprez jako ring announcer. W ostatnich czasach bardzo dużo prowadzę imprez w ogóle niezwiązanych ze sportami walki dla różnych firm. No jestem trenerem cały czas, to też... A, dobra, zmień sobie. Jestem trenerem w warszawskiej Copacabanie, ale też już tak tylko 2 razy w tygodniu. Kiedyś było częściej, no bo brakuje tego czasu. Piszę bloga na tematy głównie sportowe, ale nie tylko. Jak ktoś mnie społecznie mówiąc, będziemy wypikujemy czy nie?
No wiesz co, ja wypikuję.
No to jak ktoś kurwi, to poproszę napisać. Dla mnie jest albo czarne, albo białe. Nie mam problemu z jakąkolwiek poprawnością polityczną. Uważam, że każdy powinien mieć swoje zdanie. To, że pracuję w mediach, nie zwalnia mnie z obowiązku myślenia.
I naprawdę...
No właśnie, ta praca w mediach zobowiązuje cię do tego, żebyś myślał.
Wiesz co, no mówi się, że telewizja kłamie, no i przypuszczam, że jak ty to pomontujesz, to wyjdzie, że jestem alkoholikiem z paczką szlugów w kieszeni.
Który jeszcze jeździ pijany na motocyklu i się rozbija.
Otóż to. <laughs> To jest bardzo proste. No nie, wiesz, jesteśmy zewsząd karmieni troszeczkę gdzieś tam różną propagandą i ja jestem cały czas zwolennikiem teorii, żeby czasami naprawdę wyłączyć telewizor i włączyć myślenie i tego troszeczkę niestety współcześnie brakuje. No. Ja pamiętajmy, że reprezentuję też kastę trochę troglodytów związanych z walkami w klatkach stereotypowo i bardzo często, bardzo lubię na przykład siąść do dyskusji w nowym towarzystwie, gdzie
Gdzie ludzie patrzą stereotypowo i traktują cię jako takiego goryla, który, no cóż, może mieć zdanie, ale niech je ma, no.
Tak, tak. Zgadza się. I nagle okazuje się, że przeczytałem więcej książek od nich, tak? I nagle okazuje się, że potrafię złożyć zdanie współrzędnie złożone lepiej niż oni. I nie wiem, i mieć pogląd taki czarno-biały na wiele tematów, czy społecznych, religijnych i tak dalej, które z racji tego, że jestem osobą może niepopularną, ale troszeczkę ponad poziom społeczeństwa wychodzącą z racji tego, co robię przede wszystkim, że mam swoje zdanie i nie boję się jego głosić. I czasami dostaję za to...
Jesteś takim influencerem, no.
Nie, dostaję po dupie za to często, wiesz, i często dostaję telefony od moich pracodawców, że przeginam, że nie powinienem się angażować w to, w to i w to, ale ja żyję według zasad dosyć prostych. Ja moralnie zatrzymałem się troszeczkę kręgosłupem w średniowieczu, co mi jakoś specjalnie w 2016 roku nie przeszkadza.
Czyli jesteś takim honorowym człowiekiem, który walczy o swoje zdanie i chce mieć niezależność, tak?
Chciałbym być, tak, chciałbym być i no choćby to, że 5 lat już wzbraniam się przed tym, aby wrócić, zrobić wielki powrót do klatki.
Okej. W postaci freak fightów?
Takiego freak fightu, nie obliczaj, proszę cię.
Nie no, żartuję, ale wiesz jak jest, prawda?
<laughs>
Że często te pojedynki osób, które powracają, są traktowane jako takie freaki.
No tak, no ale właśnie o to chodzi. Nie po to się 5 lat temu żegnałem z publicznością po moim ostatnim przegranym pojedynku, aby teraz nagle, wiesz, wracać. O, Juras wrócił. I prawda jest taka, że w moich czasach, kiedy ja startowałem, nie było pieniędzy.
No ale słuchaj, no. No tak, właśnie, gdzie byś wrócił? Miałbyś fantastyczne hale, świetną promocję gali, transmisję w czołowej telewizji, pieniądze, więc...
Pieniądze, których nigdy nie zarobiłem. Dostałem już takie propozycje, że naprawdę głowa mała.
Naprawdę.
Serio, naprawdę.
Teraz już, tak?
Tak.
No to czemu?
Współcześnie.
Może jednak wiesz.
No bo właśnie nie mogę, bo ja potem muszę potem rano wstać do lustra, spojrzeć i mówić, ty świnio, sprzedałeś się za hajs, no.
No to słuchaj, to wypleń z siebie ten średniowieczny etos, wiesz, rycerski i kurczę, spróbuj, wiesz, coś tam na emeryturę odłożyć.
No właśnie nie mogę. <laughs> Nie.
A słyszysz czasami, że te osoby, które kiedyś były bardzo popularne, jak Bogdan Smoleń na przykład, prawda, czy jeszcze kilku innych byśmy znaleźli, publicznie proszą o jakąś zbiórkę, czy to ich przyjaciele, no bo jednak ta branża, ten show biznes nie jest taki pewny.
Odłożę pracą ciężką, wiesz.
Dobrze sobie zadbać zawczasu o swój tyłek na starość.
Ale
Słuchaj, no masz dużo w tym racji, tylko ja wspominałem, że jestem życiowym hedonistą trochę.
szybko ci przetrę No tak.
Nie myślę teraz o tym, wiesz, mam sześcioletnią córeczkę, ona jest dla mnie najważniejsza i tak naprawdę wszystko to, co robię, gdzieś tam będę sobie powoli układał w jej kierunku, tak, żeby ona miała lepiej trochę na starcie niż miałem ja. Ja od 13 roku życia pracuję sam na siebie, tak, żeby trochę odciążyć rodziców, którzy bardzo ciężko pracowali. Nas była czwórka w domu, abyśmy mieli co jeść i założyć buty. Wiesz, no nie były to Adidasy, ale mieliśmy to i chciałbym, żeby moje dziecko miało może troszeczkę lepszy start i może moi rodzice na emeryturze też mieli troszeczkę lepiej i po to to wszystko, no. Ja nie potrzebuję willi w Konstancinie i Maybacha w garażu.
Byle blisko było, no z Konstancina byś miał daleko, a tutaj masz raptem 18-20 minut na stadion Legii, więc myślę, że to jest najważniejsze.
Zgadza się, zgadza się.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Musimy jechać przez bramę czwartą.
Kto to? Jakiś piłkarz bierzemy? Nie, nie.
Nie, to kolega z redakcji.
Okej.
Jedziemy dalej.
No, co mi opowiesz o tym stadionie?
To jest mój dom, no jestem tu w miarę często. Jestem już teraz pracownikiem też klubu jako oficjalnie spiker, no i ambasador klubu, z czego najbardziej się cieszę, bo od kilku lat powiedzmy obraz kibiców polskiej piłki i tego, co się dzieje na trybunach, jest bardzo mocno gdzieś tam przez telewizję mainstreamowe zakrzywiany. Tam
No tak, jak można używać słowa kibol w kontekście gościa, który biega na 11 listopada z kamieniem po Warszawie?
Subskrybuj Dużego w maluchu. Czytał Tomasz Knapik.